Five Nights at Freddy's dwa to film tragiczny, ale... No właśnie, tak pewnie będzie brzmiał tytuł tej recenzji, bo jest to film słaby pod każdym względem, ale jest jedno ale i to ale jest naprawdę bardzo duże i to ale to jest takie być albo nie być tego filmu. Także zapraszam do dalszej części recenzji, oczywiście będzie ona bez spoilerów. Tak więc Pięć Koszmarnych Nocy dwa to oczywiście sequel filmu Pięć Koszmarnych Nocy. No tutaj nie ma żadnego szokera. Były ochroniarz Mike i policjantka Vanessa ukrywają przed jedenastoletnią siostrą Mike'a Abby prawdę o losie jej animatronicznych przyjaciół. Kiedy jednak Abby wymyka się z domu, by ponownie spotkać się z Freddym, Bonnim, Chicą i Foxym, uruchamia to przerażający ciąg wydarzeń, który ujawni mroczne sekrety i uwolni dawno zapomniany koszmar. Tak brzmi opis dystrybutora i powiem tak, e, okej, z opisu brzmi nieźle, ale wykonanie już było gorzej. Reżyserką tego filmu jest Emma Tammi, która była reżyserką pierwszej części, a oprócz tego to nie zrobiła nic specjalnego. I widać tutaj, że jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy. Pierwszy film był słaby, drugi film jest również słaby. To znaczy pierwszy miał swoje plusy, pierwszy, powiem tak, inaczej. Pierwszy był, pierwsza, pierwszy F NAF był zdecydowanie lepszy niż drugi FNAF. Jest to takie odcinanie kuponów i szczerze mówiąc nie wiem, po co powstał ten sequel, oprócz, wiecie, jednego. No ale po kolei. Mamy tutaj taką historię, która jest bardzo prosta. I właśnie to mnie troszeczkę, troszeczkę mnie to wkurzyło, bo nie ma tutaj nic um, nadzwyczajnego, nie ma tutaj nic, czego byśmy nie widzieli wcześniej, czego byśmy nie poznali wcześniej. I nie mówię tutaj o FNAFie czy coś, tylko ogólnie o filmach typu horror. Um, łamane są tutaj wszystkie zasady horroru, a w pierwszych trzech minutach złamali podstawową zasadę horrorów, czyli nigdy się nie rozdzielać. Było tutaj mnóstwo klisz, działo się tutaj wszystko, czego można było się spodziewać. I w horrorze to jest, to jest niedobre, bo w horrorze oczekujesz innowacji. Oczywiście każdy horror nie może być inny, niektóre rzeczy muszą się popra- po, powtarzać. No ale powiem tak, no w tym filmie wszystko było do przewidzenia. Wszystkie straszaki były do przewidzenia i były niestraszne właśnie przez to. Aczkolwiek kilka działało. Na przykład według mnie najbardziej zaskoczył, zaskoczył mnie ten, ten jumpscare z żarówką na początku filmu. Tu muszę przyznać, okej, no to akurat na mnie zadziałało, gdzieś się tam wzdrygnąłem, ale to był tak naprawdę jedyny raz. Reszta była taka mega do przewidzenia, mimo że to z żarówką też było do przewidzenia, ale jakimś cudem udało im się mnie e, zaskoczyć.
Także scenariuszowo jest naprawdę słabo, dialogi są naprawdę drętwe jak cholera. Gra aktorska, no powiem wam, że ak- aktorzy, no ja im nie uwierzyłem, nie było tutaj żadnych stawek, nie było napięcia. W ogóle te, te animatroniki, one się ruszają tak powoli, że to jest masakra. To znaczy tak, one... Aha, nie mogę tego powiedzieć. No dobra, ale animatroniki się poruszają a bardzo powoli, bardzo powoli. Nawet berbeć mógłby im uciec, tak wiecie, na czworaka. A one jakimś cudem są w stanie zaskoczyć każdego. Pojawić się jakby, ja nie wiem, czy one, one wiecie, no, potrafią się teleportować? Nie wiem, dajcie mi znać, ci z was, którzy grali w grę. No bo w gry to ja za dużo nie grałem, może łącznie z godzinami pykła, ale nie zauważyłem, żeby tam te animatroniki mogły się teleportować. Być może to jest ich moc, wtedy sorry, wtedy to rozumiem. Ale taki wielki robot jest w stanie zaskoczyć w ciemnej, wiecie, ciemnej nocy, w pustym domu kogoś, no nie? Także to jest, to jest po prostu masakra. E, jedynie powiem tak, Matthew Lillard, czyli William Afton, e, on, on zagrał najlepiej, no ale wiadomo, jest najlepszym aktorem, ale jeszcze Josh Hutcherson, czyli Mike, ten główny bohater, no to powiem wam, że jemu jeszcze to wyszło, nie? On jeszcze gdzieś tam próbował przekazać te emocje, z nim dało się jeszcze jako tako utożsamić. E, także wszystko, i wszystko tutaj było po prostu naprawdę co najwyżej mogę powiedzieć średnie. E, ale na początku powiedziałem, że jest to jedno takie ale, które jest takim być albo nie być tym filmem. Aha, jeszcze powiem o za- zakończeniu tego filmu. Zakończenie jest po, po prostu tak słabe, w sensie do przewidzenia, że aż mi się odechciało. E, dobra, i teraz przejdźmy do tego ale. Wiecie co, poszedłem do, do kina, bilety były wykupione wszystkie. To znaczy, okej, <laughs> znowu obok mnie było jedno, jedyne wolne miejsce. E, także moja kurtka mogła sobie w spokoju obejrzeć em, film. A tak to całe kino było zapełnione po brzegi. E, I teraz tak, jest to film dla takich trzynasto, może ośmionas, ośmio, ośm, kurde, jeszcze raz. Jest to film dla dzieci w przedziale od trzynastu do osiemnastu lat, bo takimi ludźmi właśnie było zapełnione kino i wiecie co? I oni się, kurde, dobrze bawili. Było słychać um, śmiechy. Wiecie, ile razy klaskali? Masakra. To było fajne. To było fajne. To znaczy ja tego nie czułem, bo może dlatego, że nie grałem w gry, nie znam lore i tak dalej, ale jest to film robiony dla fanów i to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Chyba, nie pamiętam, ale w, przy okazji pierwszej recenzji, pierwszego filmu mówiłem dokładnie to samo, że jest to słaby film, ale jest on robiony przez fanów, trochę przez fanów, dla fanów. I to było fajne. I, i tym razem jest to samo. Historia jest beznadziejna, ale w bardzo fajny sposób jakby poukładana. Jest logiczna w miarę, no nie? Jest słaba, nadal jest słaba, ale wszystkie wydarzenia mają jakiś taki ciąg logiczny, także wszystko jest tutaj rozbudowane, tak jak powinno być w sequelach, jest wszystkiego więcej i mocniej, także to jest okej. I, i, i ja czułem, że ci ludzie na sali się dobrze bawili. Były śmiechy, były takie, o Jezus, i wiecie, co to jest, i albo fajnie, albo gadali między sobą, ej, to jest to, to nawiązuje do tego. To dało się wyczuć i przez to się zrobiła w kinie taka fajna atmosfera. Ja nie byłem jej częścią, bo ja nie ogarniam tego FNAFa, ja po prostu poszedłem na film, który mi się nie podobał, ale jestem w stanie zrozumieć, że jest to film dla fanów i im się to podobało i ja to widziałem i teraz będzie na pewno mnóstwo gadania o tym filmie i to dobrze. Właśnie o to, kurde, chodzi w kinie, żeby pójść i się dobrze bawić. Do mnie ten film nie trafił, tak powiem krótko, no jest to słaby film, ale jest to film dla fanów. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania. Zmieniłem troszeczkę kategorię do oceniania, no wydawały mi się tamte troszeczkę takie dziwne i niepasujące do każdego filmu, a tutaj wiadomo, jest nieco lepiej, aczkolwiek jest tutaj do poprawy. Dobra, w każdym razie scenariusz. Powiem wam tak, wszystko było do przewidzenia, tempo było średnie, na początku się trochę wynudziłem, film długo dosyć się rozkręcał, jak na moje gusta, ale był to logiczny scenariusz. Był głupi, ale logiczny. Dam takie, no, no dwie i pół gwiazdki. Jesteśmy w połowie. Spotkajmy się w połowie. Jeżeli chodzi o aktorstwo, no to było tutaj naprawdę słabo. Nie ma tutaj żadnych topowych nazwisk, no ale tego się nie spodziewałem. Matthew Lillard delikatnie uratował ten film. No i taką wisienką na tym zgniłym torcie był ten Josh Hutcherson, dlatego tutaj aktorsko powiem tak, no nie uwierzyłem nikomu, no ale dam te dwie i pół gwiazdki maksymalnie. Dialogi były wręcz tragiczne, wszystko było do przewidzenia, zresztą nawet Abby w pewnej scenie to wspomniała, że jest to takie, zresztą nie będę wam mówił, ale na początku filmu gdzieś tam Abby mówi to, co ja chcę powiedzieć, czyli jest po prostu mega przewidywalnie i, i tutaj klisza za kliszą. Dialogi maksymalnie, nie wiem, dwie gwiazdki i tutaj <laughs> no, raczej, się, raczej ten film się ogląda, a nie słucha. Jeżeli chodzi o C G I, no to nie jest najgorzej. Te animatroniki wyglądały nawet dobrze, muszę wam powiedzieć. Także no, no mocne trzy i pół gwiazdki. Naprawdę widać było, że to są maszyny, czy tam jakby ludzie w kostiumach, ale były zrobione dobrze, po prostu. Było to poprawne. Jako fan horrorów, no muszę tutaj dać maksymalnie pięć i, i to tylko dlatego, że poczułem ten klimat. A może klimat od następnej recenzji powinien być e, oceniany, bo klimat dużo daje do oceny. Dam pięć tylko ze względu na to, że klimat w kinie był naprawdę fajny. Jako krytyk, no tutaj nie ma co ratować, jest to słaby film, nie wiadomo po co powstał, oprócz um, jedynego słusznego wyjścia, czyli dla pieniędzy. Jako krytyk, no tutaj <laughs> muszę dać maksymalnie cztery. No ale moja ocena się nie liczy, liczy się to, czy ty się dobrze bawiłeś w kinie, dlatego w tym momencie powinieneś skrobać jakiś fajny komentarz. No i wiadomo, z kulturą, z kulturą, panie i panowie. Na razie.